Dobry Państwu, witam serdecznie. Mamy trzynastą czternaście osiemnastego już, czyli dwa dni do koniunkcji, czyli w zasadzie już jest koniunkcja, o której mówiłem w poprzednim materiale. I teraz bardzo mnie cieszy, bardzo to lubię czytać. No taka dosyć żywa dyskusja się wywiązała pod ostatnim materiałem, gdzie tam był ten przykład pitbulla, metaforyczny oczywiście, i kotka, totalna metafora. Traktujmy to jako przykład. I tam no, było wiele głosów y, różnych. Przeczytajcie sobie. I teraz troszkę wam chcę powiedzieć yy, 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 też wiele głosów takich trochę idealistycznych, nie? Yy, dziękuję za nie. Ja też kiedyś byłem idealistą, ale no, na tyle długo żyję i bacznie obserwuję. No, uważny jestem z natury. Dam wam kilka przykładów. W, w okolicach Warszawy w sposób, w sposób wyjątkowo liczny rozwinęła się populacja ptaków drapieżnych. Gawrony, no to nie są kruki, ale takie krukowate. Duże ptaki, mocno agresywne, wydziobują dżdżownice z, z podziemi. Przecież ja mieszkałem siedem lat na działce dużej, to tam ich było po dziesięć, dwanaście sztuk i dziubały trawę. No one są bardzo agresywne. Poza tym tam było kilka dużych drzew i też bardzo mm, willowy teren i ludzie hodowali gołębie. Czasami przelatywały parki takich fajnych, mm, szlachetnych gołębi, no nie takich zwykłych, szarych, tylko takie umaszczone, białe, w kropki, no widać, że hodowlane. I parę razy byłem świadkiem, jak te kruki w powietrzu czy w koronie drzew dopadały te gołębie i je zadziobywały. Czasami ten gołąb był sprytniejszy, opadł na ziemię, gdzieś schował się gdzieś tam pod, pod czymś, pod jakąś paletą i poczekał na noc, otrzeźwiał i, i wstał i poleciał. Ale to się raz zdarzyło. A tak to znajdywałem zwłoki mm, zadziobanych mm, gołąbków. I to takich mm, hodowlanych na pewno, bo, bo no nie takich, co w Warszawie łażą, takie szare, nie? Tylko takich białych, jasno-szarych.
Także koty nie są jedynymi drapieżnikami. Poza tym koty, no ja nie bronię kotów. My jesteśmy gośćmi sklonowanymi, wytworzonymi sztucznie dla określonych celów, o których już mówiłem, w tym świecie, który, który ma swój ekosystem, ma swoją równowagę. I przytoczę wam badania Roberta Monroe w jego podróżach niefizycznych, świat informacyjny, że pewne, pewien typ istot, które nie umieją, czy nie umiały, bo ich już moim zdaniem nie ma, wytwarzać własnej energii, znalazły bardzo płodną, młodą planetę, czyli naszą Ziemię, i stworzyły trzy hodowle na potrzeby karmienia się energią. Pierwsza hodowla to był świat roślin, który no, nie dostarczał energii cierpienia, no bo tam drzewa umierają, są jakieś wiatry, powodzie, no ale to było tak, tak słabo, więc stworzyli świat roślin przy pomocy genów różnych istot pozaziemskich. Przecież koty zamieszkują wiele wszechświatów, podobnie ptaki czy, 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 czy owady. I, i po prostu użyli tych genów i zrobili drugą hodowlę, która dawała im dużo więcej luszu, czyli, czyli energii cierpienia. No bo tu warunki na Ziemi są na tyle dys, w dysbalansie, duże jądro, żelazne jądro obracające się, pełne żelaza, niklu we wnętrzu Ziemi, ta lawa, która wypływa przez wulkany, no to z wnętrza Ziemi, tak? I krew, krew, krew w, w żyłach zwierząt, w krwiobiegu i, i dysbalans grawitacyjno-magnetyczny mm, żelaza, czyli pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć masa, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć masa grawitacyjna, masa atomowa z aminokwasem C O H N, który tworzy białka tu na Ziemi, po to, żebyśmy no, żyli, tak, jedli, poruszali się. To jest czterdzieści cztery. Aminokwas jest czterdzieści cztery. I, i tu jest dysbalans, który powoduje te warunki drapieżności, co było celowo stworzone, bo ta drapieżność daje potężne zbiory luszu. Po czym, po czym To jeszcze im było mało, tym istotom, no to stworzyli nas. No, no już mówmy tak sloganowo. Uczucia wyższe, dbanie o dzieci, miłość, bardzo duże ilości cierpienia. Utrata dzieci. Ja cytuję Roberta Modo, to, to, to ja tego nie wymyślam. I teraz powiem wam ciekawostkę. Mm, o kotach to na koniec. Kiedyś, kilka lat temu, tak z pięć sześć lat temu, ta technologia mi nie szła za bardzo i musiałem pracować fizycznie. I nie uwierzycie mi, ale taka jest prawda, ja nie kłamię. E, pracowałem w takiej firmie mm, porządkowej, tam wycinki terenów zielonych, no, wycinanie krzeoli, drzew, ale również sprzątanie. I dostałem kiedyś takie zadanie na warszawskim Służewcu. Tam są takie hale po dawnym F S O, gdzie były zakłady naprawcze i, i, i salony dealerskie. No i musiałem wejść na tą halę na dach. Potężny dach w czarnej papie. Oczywiście kominy wentylacyjne. No ze dwa tysiące metrów. No może przesadzam, ale no, półtora na pewno. Czarny dach w czarnej papie. I teraz uwaga. Wszedłem i po prostu byłem w szoku. Calutki dach usłany kość, kośćmi ptaków. Różnych, dużych, małych. Zbielałymi na słońcu, bo to latami tam leżało. Aż administrator wziął tą firmę, powiedział, posprzątajcie tam na tym dachu, bo tam jest cmentarzysko ptaków. Słuchaj, ja wyniosłem stamtąd kilka worów. No to trzeba było z szczotką zebrać do kupy, łopatą do wora. No tam były ze trzy dni pracy. Kilka worów naprawdę ciężkich, zbielałych kości, wyjedzonych do czysta ptaków. No to powiedz mi, kto te ptaki złapał, zabił i zjadł? No przecież nie koty. No bo kot nie wejdzie na kilka metrów, kilkametrową halę. No jak? Ptaki. Właśnie populacja tych gawroniastych, czy tam krukowatych, których jest bardzo dużo. Kiedyś pracowałem też w takim plenerowym ogródku dla dzieci, tam z lodami, z, z karuzelami. To ich tam były tysiące, tysiące. Bardzo agresywne, Wydziobywały, wiesz, dżownice spod ziemi, dziobały wszystko. Śmietniki rozwalały. Gawrony, to chyba są gawrony. Potężne, czarne, z grubym dziobem. No i to, co ci wcześniej mówiłem, wam. Byłem świadkiem przez siedem lat w spokojnej okolicy willowej. Wiele gołąbków, hodowlanych takich fajnych gołąbków, zostało przez nie zadziobanych. A jak wszedłem na ten dach tej hali byłej F S O, gdzie teraz tam jakieś markety są, no, galerie handlowe i tak dalej. Potężna hala. To nie miałem. No i nadźwigałem się tych kości w worach. Tony. No wiesz, zamieść szczotką półtora tysiąca czy dwa tysiące metrów z kości. Tam głównie kości były, tam nic więcej nie było. Zbielałe na słońcu od lat leżące, bialutkie. Wręcz kruszące się niektóre, czyli już mocno utlenione. Więc yy, miejmy świadomość w swoim idealizmie, z naszego ludzkiego punktu widzenia, że nie tylko koty są drapieżnikami, czy, czy, czy wilki. No wilki też porywają owce, jedzą sarenki. Nie tylko koty. Ptaki są największymi drapieżnikami, moim zdaniem, bo to są zminiaturyzowane dinozaury. Te duże wyginęły, bo warunki się zmieniły. Ziemia się zbliżyła do Słońca według Merana Keshe i, i, i to wszystko jest zminiaturyzowane. Nagrywałem film. Lub, nie wiem, ktoś to zminiaturyzował w sposób sztuczny, ale ptaki, no takiego cmentarzyska, no, no wyobraź sobie, półtora, dwa tysiące metrów dach hali, czarna papa, który w zasadzie jest biały. Bo co chwila, co pięć centymetrów, co dziesięć leżą kości. Różne. Zbielałe na słońcu, na mrozie, przez ileś tam lat. Black and white. Natomiast koty nie fruwają po pierwsze i operują na ziemi lub z drzew, z gałęzi. I one nie mają szansy złapać zdrowego ptaka, silnego, zdrowego ptaka, bo on odfrunie. Łapią słabe, czyli czyszczą ekosystem. Też ktoś w komentarzach to napisał. Odławiają słabe, słabe, no słabe, chore i jeszcze do tego pożerają je i trawią. Czyli Robią nam przysługę, że w naszych krzaczkach, grządkach, trawnikach nie leżą zwłoki gnijące, rozkładające się ptaszków padłych, czy myszek, słabych myszek. Koty też się odławia, odławiają, czy jakichś szczurków. W miocie często się zdarza, że jest słabszy jeden czy dwa osobniki. Ty byś wolał to sprzątać? Z własnej działki, z własnego ogródka, z własnych grządek, z własnych krzewów? A koty to robią. To są czyściciele. I, i naprawdę żaden kot nie złapie zdrowego, zdrowej myszki, która jest szybka i się chowa w norce. On łapie tę niemrawę. Słabe. Nieprzystosowane. On jest owszem szybki, no ale nie aż tak. Poza tym nie pofrunie za ptakiem i nie złapie zdrowego ptaka, tylko łapie takiego, który już jest słaby. To jest jego funkcja w ekosystemie i, i tutaj ja bym proponował nie przykładać naszych ludzkich ocen, naszego ego ludzkiego i oceniania, że, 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 że coś. Ten system został stworzony na długo, zanim my zostaliśmy stworzeni, z naszą głową, z naszym sztucznym systemem fiskalno-podatkowo-społecznym, a one już wcześniej żyły. Szkoda, ja zdjęcia nie zrobiłem tego dachu. No nie miałem, no miałem zwykłą Nokię. Szok. Ja byłem po prostu w szoku. I, i, i ja nawet, wiesz, miałem takie, jak wszedłem na to i zobaczyłem, jaka to jest robota, myślę, o, to w lato było gorąco, o Jezu. Ale i, i zacząłem myśleć, ale skąd to jest? Ze śmietniku, ze śmietnika K F C? Co one wybierają te skrzydełka niedojedzone i, i te nóżki niedojedzone, co przy, przy, przywożą na dach i, i, i tu je dojadają? No ale nie w takiej ilości. Poza tym to były drobne kości. Takie czaszki też. Nie tylko skrzydełka. Kręgosłupy. Ptaków. Więc to jest mój dodatek do dyskusji. Dziękuję za komentarze, dziękuję za, za aktywne uczestnictwo. Świat niekoniecznie wygląda tak, jak nam się wydaje.
Tylko trzeba mieć szczęście i zostać wysłany <laughs> przez los w miejsca szokujące. Dwa tysiące metrów czarny w papie dach hali po dawnym F S O na Służewcu Warszawskim, tam przy Łopuszańskim. O Jezu, trzy dni te wory zwalałem. Znaczy zwalałem, no nie, spuszczałem na linię, na, na dół, żeby się nie rozwaliły, nie? Żeby nie zrzucić, bo się rozsypie. Linę miałem, przywiązywałem to już. Ja cię kręcę. Ten świat jest bardzo drapieżny, co zresztą każdy z was o tym wie. Wystarczy iść do pierwszego lepszego marketu, do działu mięsnego i zobaczyć, co w tych lodówkach jest. No co tam jest? My nie jesteśmy lepsi. To jest, ten świat jest tak urządzony i tu nie ma co mieć poczuć winy. To jest na każdym poziomie życia zwierzęcego. Rekiny zjadają ryby, ryby zjadają ślimaki, czy tam jakieś koniki, koniki morskie, czy, czy, czy tam jakieś oktopusy, meduzy. Japończycy polują na walenie, na wieloryby, na orki. My nie jesteśmy lepsi. Pamiętam, w Norwegii mieszkałem kiedyś dwa lata, w osiemdziesiątych latach. To w, w marketach było mięso yy, wielorybów. Duże, potężne. No bo to jest duże zwierzę. No. My nie jesteśmy lepsi. Właśnie mówiąc o mięsie wołowym, czy nie, tym kozim, czy z owiec. Idź do pierwszego marketu. Zobacz, co jest w lodówce. Masz wszystko. Pozdrawiam. Może dziękuję za komentarze. Chciałem po prostu do, dopowiedzieć, bo to nie wszystko jest tak proste. Koty czyszczą padlinę, ptaki się same wykańczają, te bardziej agresywne wykańczają te mniejsze. Na przykład populacja wróbli w Warszawie, która kiedyś była bardzo, no ze trzydzieści czterdzieści lat temu była bardzo rozpowszechniona, malutkie, fajne ptaszki. Teraz ich nie ma już. Kto za to jest odpowiedzialny? No gawrony, które na śmietniskach roz, roz, Rozpowszechniły się, mają tam wygodny żer i pójdź sobie na Ursynów, gdzie są duże, duże tereny, duże przestrzenie, to wszystkie śmietniki są roz, rozwalone przez kogo? Przez gawrony. One zjadają wszystko. Ich jest masę. Ten świat już taki jest. I my wcale nie jesteśmy lepsi. Nie jesteśmy. Idź do pierwszego kebaba. Co tam masz? Kebab z kurczaka lub z baraniny i wołowiny. Pozdrawiam.